Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie, witam gorąco wszystkich na 35. jubileuszowej Małej Wielkanocy w Lubawce. Proszę Państwa, 35 lat już tutaj się spotykamy. 35 lat trwają w Lubawce tradycje wielkanocne. 35 lat podziwiamy nasze wspaniałe gospodynie, zespoły, koła gospodyń wiejskich. Podziwiamy w ich trudzie przygotowywania i przede wszystkim pozyskiwania w pamięci najstarszych zwyczajów związanych z Wielkanocą. Bo impreza ta oczywiście polega na tym, abyśmy przypomnieli sobie i utrwalili tradycje wielkanocne naszych rodzin, naszych przodków, które przywieźliśmy tutaj po 45 roku na Dolny Śląsk. Proszę Państwa, już Juliusz Słowacki w 1832 roku z Paryża pisał listy do rodziny, do Polski. Zapach naszego święconego, który tak lubię, ten zapach nieopisany, niepojęty. Rzekłbyś zapach święconej wody pomieszany z emanacją bab, barwinka, jajek, baranków. Zapach, który mnie ściga jak sen dziecinnych lat. I dzisiaj właśnie te dziecinne lata młodości, lata i zapachy naszych domów przypominamy na tych wspaniałych stołach wielkanocnych, które przygotowały zespoły folklorystyczne z terenu Dolnego Śląska i z Górnych Łużyc, bo dzisiaj mamy również jeden zespół, który przyjechał do nas zza zachodniej granicy z Niemiec. Proszę Państwa, zapraszam gorąco gospodarza dzisiejszej imprezy, panią burmistrz Ewę Kocembę, żeby czyniła honory domu i oficjalnie otworzyła naszą imprezę i powitała uroczyście naszych wszystkich cudownych, zaproszonych gości.
Dzień dobry w gminie Lubawka, w miejscowości Lubawka. Witam serdecznie wszystkich zespoły, które przyjechały na Małą Wielkanoc po raz 35. Witam również, możemy powiedzieć, że to jest 35. odsłona Małej Wielkanocy, ale pierwsza międzynarodowa odsłona Małej Wielkanocy, bo mamy zespół z sąsiednich Niemiec. Serdecznie panie witam dzisiaj w Lubawce.